Cześć kochani, dzisiaj poopowiadam Wam trochę o toksycznych związkach. Powiem Wam szczerze, że czuję się 100% odpowiedzialna za to, co mówię i 100% pewna tego, co mówię, ponieważ w takim związku niestety przyszło mi być. Nie jednym, ale jeden był taki naprawdę hardkorowy. Ale dzisiaj mówię o nim z uśmiechem na buzi, ponieważ wyciągnęłam z tego wnioski, a uważam, że to jest najważniejsze. A przede wszystkim mogę się z Wami tym podzielić, co też jest super, po prostu. Jeżeli mogę komuś pomóc, to jest dla mnie naprawdę super. Więc zacznijmy już szybciutko, ponieważ mam 15 minut. Wiem, że nie lubicie długich treści, a jest to temat, o którym mogłabym mówić godzinami. Po pierwsze, jak rozpoznać toksyczny związek? Myślę, że toksyczny związek zaczyna się wtedy, kiedy zapominamy w swoim życiu o samym sobie. Jeżeli stawiamy drugą osobę bardzo, bardzo wysoko, bardzo. Ja absolutnie szanuję, jeżeli ktoś się kimś przejmuje, szanuję, jeżeli ktoś jest w stanie dać całego siebie w relacji, to jest super. Ale jeżeli stawiasz kogoś nad sobą, jeżeli uważasz, że bez tej osoby nie jesteś w stanie żyć, to wiedz, że masz problem. Powiem Wam, że jestem już na takim etapie życia, że już nie umiałabym powiedzieć, nie mogę bez kogoś żyć. Uwierzcie mi, można bez kogoś żyć. Można. Może Wam będzie smutno przez jakiś czas, ale można bez kogoś żyć. To nie możesz żyć bez tlenu, bez jedzenia, bez, nie wiem, pójścia do toalety, ale na pewno nie jest to ani facet, ani kobieta. To mogę Wam przysiąc, jak tutaj siedzę, a siedzę. Więc tak, na początku zapominamy o sobie, totalnie zapominamy o sobie, czujemy się beznadziejni, czujemy się gorsi, nasz partner zamiast nas piąć w górę, w co absolutnie wierzę i uważam, że mężczyzna lub kobieta, no, po prostu partner powinni nas ciągnąć w górę, zaczyna ciągnąć nas maksymalnie w dół. Nie wiem, wypowiada słowa, jesteś brzydka, jesteś głupia, jesteś gruba, twoje koleżanki są lepsze, wszyscy wokół ciebie radzą sobie lepiej niż ty. Jak odejdę od ciebie, no to na pewno sobie nie poradzisz, co ty w ogóle będziesz robić, twoje życie straci sens i tak dalej, i tak dalej. No i na początku, jak słyszymy takie słowa, uwierzcie mi, że słyszałam te wszystkie słowa, te wszystkie zdania, myślisz sobie, co on pieprzy, co ona pieprzy. Ale zaraz zaczynasz w to wierzyć. I wyobraźcie sobie, że sama byłam w takiej relacji, w której bałam się wyjść tylko i wyłącznie dlatego, że bałam się samotności. I do tego stopnia ten człowiek zajął moje myśli i moje w ogóle jakiekolwiek normalne postrzeganie świata, że ja mu uwierzyłam, że już nie jestem w stanie znaleźć sobie nikogo. I jeżeli ja od niego odejdę, to w ogóle co ja będę robić? Przecież ja się w ogóle do niczego nie nadaję.
I to jest najgorsze. To jest najgorsze w życiu i to jest bardzo ciężko z tego wyjść. I nawet jeżeli masz przy sobie, nie wiem, 200 osób, które mówi ci każdego dnia, ogarnij się, on do ciebie nie pasuje, ona do ciebie nie pasuje, ta osoba cię niszczy. Niestety jest to już taki etap, gdzie zaczynasz się kłócić z ludźmi, którzy ci dobrze doradzają. Zaczynasz uważać, że to oni cię atakują. Absolutnie nie partner. Nie, nie, nie. Te osoby cię atakują. I wiecie, co wam powiem? Niestety nie ma chyba rady na to, żeby z tego wyjść. Po prostu wydaje mi się, że musisz upaść tak nisko w takim związku, żeby w końcu pomyśleć. Ja na przykład tak miałam, zwierzę wam się, chociaż to jest mega prywatne, że któregoś dnia po kolejnej kłótni usiadłam sobie i mówię, jak nisko jeszcze musisz upaść? Jak nisko jeszcze musisz upaść, żeby w końcu z tym skończyć? Uwierzcie mi, że wokół mnie było bardzo dużo ludzi. Ja miałam zawsze bardzo dużo znajomych, mam rodzinę, mam naprawdę z kim porozmawiać w życiu. Mam siebie. Co jest najważniejsze, mam siebie. A mimo to <laughs> nie potrafiłam. Nie potrafiłam z tego wyjść. Więc nie będę wam tutaj mówić, bądź mądra, bądź mądry, zostaw to, bo wiem, że tak się nie da. Wierzę w to i na swoim własnym doświadczeniu mogę wam powiedzieć, że przyszedł po prostu taki dzień w moim życiu, że pomyślałam sobie dość. Pomyślałam sobie dość i wtedy żadne jakieś tam myśli, czy właśnie kogoś będę miała, czy będę miała gdzie mieszkać. Uwierzcie mi, że nawet nie miałam czasem gdzie wrócić. Nie miałam gdzie wrócić. Moi rodzice na przykład, nie wiem, byli w trakcie przeprowadzki lub na przykład mój brat. Miałam też taką sytuację, że mój brat właśnie założył rodzinę, że nie mieli się gdzie podziać, mieszkali u moich rodziców. Nie miałam gdzie wrócić po prostu, ale wiecie co? Przyszedł taki moment, że po prostu wolałam spać na śpiworze, w śpiworze, przepraszam, w śpiworze na karimacie w kuchni, niż spędzić jeszcze jeden dzień z partnerem, który mnie niszczył. W łóżku na przykład, w pięknym mieszkaniu. Więc nie mam dla Was niestety złotego środka na to, jak odejść od takiego partnera. Myślę, że to jest po prostu taki moment, że już wiecie, że musicie to zrobić i wtedy, żeby za przeproszeniem skały srały, zrobicie to. Ja Wam tylko mogę powiedzieć, jak dojść do tego, że jesteście w tym toksycznym związku. Więc pamiętajcie, jeżeli właśnie czujecie się źle, jeżeli nie chce Wam się wstać, każdego dnia rano walczycie ze sobą, jeżeli tracicie znajomych, rodzinę po kolei, jeżeli kłócicie się ze wszystkimi dookoła, jesteście niespokojni i nie macie żadnego wsparcia swojego partnera, wiedzcie, że jesteście w toksycznym związku. Jesteście w najgorszej <laughs> sytuacji, jaka może być.
I pamiętajcie o tym, że nie jesteście beznadziejni. Naprawdę nie. I ten proces przygotowania się do odejścia będzie bardzo długi. Polecam Wam najpierw rozmowę z samym sobą, to co już mówiłam w moim poprzednim filmie. Pokochajcie siebie i uwierzcie w siebie. Naprawdę pokochajcie siebie, porozmawiajcie ze sobą. Później porozmawiajcie ze swoim partnerem, bo to też jest bardzo ważne. Ja w ogóle zauważyłam, zresztą nawet po tym, że tyle osób do mnie pisze, zauważyłam, że ludzie nie potrafią rozmawiać w tych czasach. Ja mam koleżanki, które mówią do mnie: Marietka, on zrobił to, to i tamto, nie? Ja mówię, no dobra, ale mówisz to mi, a czy powiedziałaś to jemu? No nie. No to skąd on ma wiedzieć, że robi źle? To też musicie o tym pamiętać. Rozmowa. Rozmowa jest najważniejszą rzeczą w każdej relacji w waszym życiu. Czy to jest partner, czy to jest siostra, czy to jest brat, czy to jest przyjaciółka, czy to jest wróg, czy to jest pracodawca. Każdy. Rozmowa jest najważniejsza. Więc jeżeli obejrzysz ten film i uznasz, że jesteś w toksycznej relacji, że twój partner cię nie szanuje, twoja partnerka cię nie szanuje, wykorzystuje cię, sprawia, że czujesz się źle sama ze sobą, sam ze sobą, że no po prostu straciłeś sens życia, to tak, usiądź, porozmawiaj ze sobą, po pierwsze, czego w ogóle byś chciała, czego byś chciał, czego oczekujesz, co byś chciał zmienić w swoim życiu. Następnie idź do swojego partnera lub do osoby, z którą po prostu masz toksyczną relację, porozmawiaj z nią, powiedz wszystko, co czujesz. Płacz, krzycz, nie wiem, po prostu przepraszaj, jeżeli uważasz, że masz jakąś winę, nie ma problemu. Pamiętajcie, przyznawać się do winy to nie jest żaden wstyd. Płakać przed swoim partnerem to nie jest żaden wstyd. Wyrzućcie z siebie cały gniew, całą złość, cały smutek. Zobaczcie reakcję partnera, ocencie ją sobie. Nie dzisiaj, nie jutro, być może za tydzień, na chłodno, gdy będziecie w stanie zebrać wszystkie myśli. Znowu wróćcie do rozmowy ze sobą i myślę, że to Wam pomoże. I może przeprowadzicie takich rozmów 100, może przeprowadzicie takich rozmów 10, może 200, może 50, nie wiem. Ale przyjdzie taki dzień, że po prostu wstaniecie i powiecie sobie: wow, dziś już nie muszę rozmawiać, ja pakuję walizkę. I tego Wam życzę, moi drodzy, moje drogie, moi drodzy. Życzę Wam tego, bo życie wtedy staje się lepsze i pamiętajcie o tym, że jeżeli upadliście bardzo nisko, a wiem jak to jest, to nie martwcie się tym, bo po prostu wyciągnijcie z tego lekcję. I tyle. Wyciągnijcie z tego lekcję, wyciągnijcie z tego wnioski. Pamiętajcie, że błędy są zawsze po coś. Zawsze. Boże, to jest piękne. Popełnianie błędów jest piękne, bo możemy po prostu wyciągnąć z nich naukę. I to jest niesamowite moim zdaniem. Ja naprawdę Jestem w najlepszym etapie swojego życia. Tak uważam. Jeżeli chodzi o związki, jeżeli chodzi o moich partnerów, jeżeli chodzi o moje miłostki. <laughs> Jestem w najlepszym momencie swojego życia, bo już wiem, czego chcę. Kiedyś nie wiedziałam, czego chcę. Teraz wiem. Życzę wam tego. Życzę wam tego z całego serca. Miłego poniedziałku, miłego tygodnia, kochani, miłego życia.